Uwaga, uwaga! Tu policja. Policja informuje, że zgromadzenie jest zgromadzeniem nielegalnym. Wzywamy do rozejścia się i do opuszczenia jezdni.
A kto panu powiedział, że jest nielegalne zgromadzenie? Dzień dobry.
Uwaga, uwaga!
Tomasz Buczek.
Tu policja. Wzywam organizatora zgromadzenia do jego rozwiązania.
Nie ma organizatora.
Zgromadzenie jest zgromadzeniem nielegalnym.
To ja pana w tym momencie informuję, że ja zgłaszam to zgromadzenie jako zgromadzenie spontaniczne.
Uwaga, uwaga! Tu policja.
Proszę przyjąć do wiadomości.
Wzywam do zachowania zgodnego z prawem.
Chodzimy, chodzimy. Tak. A co jest niezgodnego z prawem w chodzeniu po przejściu dla pieszych?
Uwaga, uwaga! Tu policja. Policja informuje, że zgromadzenie jest zgromadzeniem nielegalnym.
Chodźcie, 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 nie przejmujcie się. Chodźcie, chodźcie.
Wzywamy do rozejścia się i do opuszczenia jezdni.
Zgromadzenie. W tym momencie panu zgłaszam, że jestem organizatorem zgromadzenia spontanicznego. W tym momencie je tutaj symbolicznie panu zgłaszam.
Uwaga, uwaga!
Nie macie prawa go rozwiązać.
Tu policja. Wzywam organizatora zgromadzenia do jego rozwiązania. Zgromadzenie jest zgromadzeniem nielegalnym.
A dlaczego jest nielegalne? Proszę podać podstawę prawną.
Uwaga, uwaga!
Możecie sobie gadać, chodźcie.
Tu policja. Wzywam do zachowania zgodnego z prawem.